No i tak to jest, no. Starzy się boją, młodzi nie mogą.
Bogowie.
Beksiński, tak? Ten malarz.
Niby tak.
Ostatnia rodzina. Córki dancingu. Na długo przed trafieniem na ekrany potencjał scenariuszy tych i kilkunastu innych cenionych filmów dostrzegli jurorzy konkursu Script Pro, którzy wczoraj po raz kolejny ogłosili werdykt. Wspólnie ze Szkołą Wajdy nagrodziliśmy autorów najlepszych scenariuszy filmowych.
To są zawsze niesamowicie wciągające historie i historie, które mają bardzo wyrazistych bohaterów.
Nagrodę Stowarzyszenia Filmowców Polskich w wysokości 15 tysięcy złotych za scenariusz pod tytułem Siubuk otrzymali Szymon Augustyniak i Jacek Lusiński.
Ponad rok pracy jednak się opłacił.
Po zdobyciu głównej nagrody na Script Pro następnym planem moim jako reżysera jest rozpoczęcie prac nad realizacją tego filmu.
Z kolei nagrodą specjalną Stowarzyszenia Autorów ZAiKS w wysokości 10 tysięcy złotych za scenariusz Orunia Forever uhonorowana została Elżbieta Benkowska.
Jestem bardzo szczęśliwa i delektuję się tym szczęśliwym momentem.
Ponadto wszyscy finaliści zostali zaproszeni na konsultacje scenariuszowe do Szkoły Wajdy. Po wręczeniu nagród obejrzeliśmy kultowy Notting Hill z Julią Roberts i Hugh Grantem w rolach głównych. Na pokaz zaprosił sam reżyser filmu Roger Michell, który zasiada w jury konkursu głównego festiwalu Mastercard Off Camera.
It's a fairy tale, it is a fairy tale. It's a fantasy fairy tale, and your job as a director is to try and make the fairy tale feel like it could actually be happening in front of your eyes, to make it feel like it could be real, even though it's all fake.
Hi, this is Laura Rosenthal.
My name is Ellen Kuras.
Nazywam się Anna Shepard.
Hello, Roger Michell.
And I recommend highly being part of this festival.
Mastercard Off Camera.
And it's a lovely sunny day.
Dziesiątki gwiazd i setki projekcji w kinach, plenerach i na dachach. Dobra pogoda wreszcie dopisała i przed ekrany ściągnęła tłumy, ale spokojnie, w otwartej przestrzeni nie zabraknie miejsc.
Można być na zewnątrz z wieloma ludźmi.
Często spotyka się tutaj znajomych.
Watching the movie in a beautiful place. Nice.
Na Plac Szczepański warto przyjść także w dzień.
W naszym miasteczku festiwalowym możecie rozgrzać się z gwiazdami i z nimi porozmawiać.
Mainstream też nie istnieje bez kina niezależnego, bo z niego czerpie i na odwrót.
A w centrum festiwalowym rozciągnąć i odprężyć. Jutro dzień pod znakiem Q&A. Na wasze pytania odpowiedzą twórcy m.in. filmu Okna Okna, Ciemno prawie noc, All About Nina, Extraordinary, Queen of Hearts i Consequences. Już jutro zapraszamy też na debiutancki film Tobiego McDonalda Old Boys w naszej sekcji Na górze róże, na dole fiołki. To nie plan filmu science fiction. To Alwernia Planet. Kosmiczne wnętrza wywołują piorunujące wrażenie. Ich zwiedzanie zwieńczył pokaz filmu Królowa Strachu w reżyserii Valerii Bertuccelli i Fabiany Tiscorni z festiwalowej sekcji Rzeczywistość? Nie, dziękuję. Do fantastycznego świata seriali przenieśli się również uczestnicy Serialconu. O budowaniu serialowej rzeczywistości, która porwie widzów, mówił znany z Gry o Tron Joseph Mawle. A w ramach panelu Storytel Original dyskutowaliśmy, czy audiobooki to rozrywka przyszłości. To już ostatnie dni naszej off-sceny. Na swój koncert dziś o 22 zaprasza Was Malimba.
Hi, my name is Malimba. It's my first time here in Krakow, and I'll be playing at ZPT for Off Camera Festival tonight at 10 p.m. Please come down, it's going to be a good show.
A już jutro w klubie ZPT zagrają laureat Fryderyka za swoją solową płytę Robert Cichy oraz zespół nazywany klejnotem koronnym muzyki estońskiej Evert and Two Dragons.
How could you shoot a good man down, leave without mourning, broken hearted on the ground, like the others before him? The burden heavy.
Don't you wanna dance with me? I know you wanna dance with me. Let's go, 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 da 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 da.